Cześć.
Witam serdecznie, cześć.
Zanim zapytam Cię o główny temat naszej rozmowy, to powiedz mi, gdzie my właściwie jesteśmy?
Jesteśmy na sali prób zespołu Negatyw. Na sali prób mojego zespołu, który nagrywa płyty pod moim pseudonimem Mietall. I też jesteśmy na sali prób zespołu Poprobot, który zaczyna swoją, że tak powiem, przygodę w ostatnich miesiącach właśnie na tej sali prób. Więc jakby jest to takie miejsce, gdzie tworzy się muzyka z moim udziałem i moich przyjaciół.
A jesteśmy na sali prób, ale to nie muzyka będzie dzisiejszym tematem naszej rozmowy.
Tak.
A będziemy rozmawiać o zdrowiu psychicznym. Jak to się stało, że muzyk, ktoś, kto profesjonalnie ze zdrowiem psychicznym nie jest związany, a ruszył ten temat?
Dokładnie. W latach 90., kiedy zaczęła się moja duża przygoda z zespołem Negatyw, w ogóle z wszystkimi projektami, w których uczestniczyłem w tamtym czasie, to muzyka była mi tak bardzo bliska, że to było jedyne okno na świat, ale muzyka, którą ja słuchałem, czyli ta muzyka alternatywna, była muzyką ludzi, którzy mają bardzo, że tak powiem, są bardzo depresyjni. To są ludzie, którzy nie radzili sobie w życiu, uciekali do muzyki. Ja wywodzę się też z takiego nurtu, który bardzo kocham, to jest grunge, który w latach 90. był bardzo, bardzo popularny i niestety większość tych muzyków albo popełniło samobójstwo, albo wycofało się z grania, albo mieli bardzo wielkie problemy z narkotykami. Gdzieś mi to cały czas towarzyszyło. Zresztą w środowisku, w którym ja też, że tak powiem, przebywałem, czyli moi znajomi, przyjaciele, cały czas miałem do czynienia właśnie albo z alkoholem, albo z narkotykami, albo z depresją, więc pomyślałem sobie w późniejszym czasie i w dorastaniu, i kiedy już stałem się dorosłym mężczyzną, że chciałbym się troszkę zająć tą tematyką i też sobie samemu pomóc, bo męczyło mnie bardzo bycie tylko, że tak powiem, rock'n'rollowcem, człowiekiem, który poza muzykę nigdy nie wyszedł, nigdy nie pracowałem, nigdy nie miałem kolegów w pracy, nigdy nie miałem takiego trybu życia, że wychodzę z domu i idę po prostu do pracy. I to też jakby odegrało się i też miało wielki wpływ na to, w jakim byłem stanie psychicznym kilka lat temu. Więc pomyślałem sobie, że założę fundację MaszMNIE i będę próbował pomóc nie tylko sobie, ale też ludziom, którzy potrzebują tej pomocy.
Jaki jest cel Fundacji MaszMNIE? Po co ona powstała?
Cel Fundacji MaszMNIE jest przede wszystkim bardzo prosty. Depresja jest chorobą. Depresja jest, że tak powiem, takim zagadnieniem, z którym my się dopiero zaczynamy oswajać. Pamiętam kilka lat temu, a nawet kilkanaście lat temu, jak w Stanach Zjednoczonych ludzie normalnie chodzą do psychiatry, do psychologa, a myśmy jakby temu się wszyscy dziwili. Dopiero teraz taki czas w ostatnich latach nadszedł, że ludzie chcą szukać pomocy i szukają psychologa, szukają psychiatry. Więc powołanie tej fundacji, która nie jest pierwszą fundacją oczywiście taką w Polsce, było też takim moim wyjściem w inną sferę, do innych ludzi. I to, co teraz mnie spotkało w ostatnich latach, kiedy ta fundacja właśnie istnieje, przerosło moje w ogóle wyobrażenie w ogóle, jak ludzie ze mną rozmawiają, jak ja im mówię, że mam taką fundację, bo okazało się, że prościej powiedzieć urzędnikowi na wysokim szczeblu, że ma problem na przykład z depresją, z alkoholem, z karierą, że on w ogóle tego nie chce, rock'n'rollowcowi, niż pójść do psychologa. I spotykam się na co dzień teraz z takimi sytuacjami, że to jest dla mnie totalny szok, że idę gdzieś na przykład na spotkanie powiedzmy biznesowe, spotkanie, które ma na przykład na celu powiedzmy promowania mojej nowej płyty i spotykam takich ludzi i pytają mnie, co tam u ciebie Mietall? Ja mam taką fundację, jaką fundację? Ja mówię, dotyczącą właśnie popularyzowania wiedzy o depresji i nagle temat schodzi w tak bardzo prywatne, że tak powiem, sytuację danej osoby, że ta osoba się przy mnie otwiera. Pandemia to wszystko zatrzymała niestety, ale teraz zaczynamy się rozpędzać i cieszę się z tego, chociaż te statystyki, które pokazują nam, co pandemia też zrobiła ze zdrowiem psychicznym i nami, jakby jest przerażające.
Mówisz, że ludzie chcą z tobą rozmawiać o swoich problemach psychicznych, o swoim stanie. Bierzesz to wszystko na siebie?
No właśnie też mam problem, bo jestem bardzo wrażliwy. Mam to po mojej mamusi, która po prostu, że tak powiem, na każdym kroku płacze, jeżeli wydaje się jej coś, z czym sobie nie radzi. Więc tak jak mówiłem wcześniej, że ta muzyka i to wszystko, już miałem w ogóle dojść doła. Ja już jakby ta muzyka, którą ja słuchałem, to każdy zespół, który gdzieś tam towarzyszył w latach 90. i w późniejszym okresie, to były po prostu smutne zespoły. I w pewnym momencie chciałem się uśmiechać, odciąć się od tego wszystkiego, ale powołając tą fundację do życia, spotykam takich ludzi, którzy mówią mi rzeczy, które są po prostu bardzo mocne. Staram się jakby nie wchodzić w to bardzo emocjonalnie, chociaż się nie da, ale nawiązuję coraz większe kontakty i nawiązuję współpracę z różnymi placówkami, do których mogę te osoby po prostu skierować, przekierować. I powiem Ci szczerze, że im też jest łatwiej jakby i tak spokojniej, że zostali, że tak powiem, że pokazało im się palcem albo powiedziało mi się im, co mają zrobić, żeby tak naprawdę szukali tej pomocy. I to jest naprawdę też wielka satysfakcja, bo ja sobie sam pomagam, rozmawiając z takimi ludźmi i ci ludzie naprawdę trafiają do specjalistów, a to jest jakby totalnie, totalnie bardzo ważne, bo nie zdawałem sobie sprawy, że człowiek, który naprawdę się zajmuje właśnie taką dziedziną, naprawdę może nam wskazać, że tak powiem, kierunek, żebyśmy wyszli z tej depresji albo żebyśmy sobie po prostu z nią poradzili w dłuższym czasie.
No właśnie, jakie działania będzie podejmować fundacja w najbliższym czasie? Możesz coś już zdradzić, oprócz tej serii podcastów, której jednym z elementów jest właśnie, którym jednym z elementów jest ta moja rozmowa z tobą?
Przede wszystkim takim jednym z większych moich marzeń, które się właśnie teraz spełnia, tworzymy aplikację, którą będziecie mogli niebawem ściągnąć i zobaczyć, jak ona funkcjonuje. Możecie też wejść na stronę maszmnie.org, tam się dowiecie na temat fundacji o wiele więcej niż przez ten moment, który my tutaj rozmawiamy. Będzie mi miło, jak wejdziecie na tą stronę. No i przede wszystkim będzie dużo takich troszkę innych metod popularyzowania właśnie wiedzy o depresji niż tylko, że tak powiem, placówki, które się tym specjalizują, bo będzie dużo też takich wydarzeń artystycznych, które będą miały właśnie na celu pokazać właśnie fundację z innej strony, depresję z innej strony i spotkać się z nami osobiście w różnych miejscach w Polsce. Co pandemia niestety zatrzymała, ale myśmy teraz tutaj dokręcili śrubę tak bardzo mocno i w przyszłym roku będzie bardzo duże wydarzenie związane z fundacją i będziemy chcieli, że tak powiem, Was wszystkich zaprosić do uczestniczenia w tym wydarzeniu.
Czy Masz Mnie to tylko muzycy?
Nie, nie, nie tylko muzyce, ale miałem też taką rozmowę ostatnio z takim kolegą, przyjacielem ze znanego zespołu, gitarzystą, który dźwigał się przez 2 lata z bardzo dużym obciążeniem psychicznym i depresją. I łatwo mi się rozmawia na ten temat i próbuję jakby wskazać to, co powiedziałem wcześniej, co ma zrobić, żeby po prostu nie stało się coś złego. Myślę, że my jako artyści, czy to są muzycy, czy aktorzy, czy ludzie, którzy mają do czynienia ze sztuką, którzy są bardzo wrażliwi i wiedzą, jak ważna jest pomoc w takiej sytuacji, będziemy, że tak powiem, robili takie happeningi i takie wydarzenia, żebyśmy trafiali do ludzi, do wszystkich, którzy szukają pomocy, czy to są dzieci, czy są dorośli ludzie i czy to są już ludzie naprawdę w już takim poważniejszym wieku, bo naprawdę niestety coraz więcej jest artykułów i coraz więcej można przeczytać na temat depresji, tego, co się dzieje po pandemii, że idzie tsunami po prostu smutnych informacji na temat, w jakim kierunku to w ogóle idzie ta choroba i ilu ludzi to dotyka, więc to jest fundacja stworzona przez muzyka, to jest fundacja, która będzie pomagała artystom, ale też będziemy jakby docierać do ludzi, jakby do wszystkich po prostu. No.
A jeżeli nie tylko muzycy, to kto jeszcze jest zaangażowany w działania fundacji?
No tak jak powiedziałem, nawiązuję współpracę z psychologami, z psychiatrami, z placówkami, które się będą specjalizowały w tej dziedzinie i do których my możemy po prostu dotrzeć wszyscy. Więc to się wszystko teraz, że tak powiem, nabiera tempa po pandemii i tak jak powiedziałem, proszę wejść na stronę maszmnie.org i tam wszystkie informacje pomalutku będziecie mogli po prostu śledzić i jakby obserwować, w jakim kierunku fundacja się rozwija i komu pomagamy i komu pomogliśmy.
Kiedy zacząłeś działać, kiedy zawiązałeś fundację, miałeś pewien określony obraz depresji. A po tym czasie, kiedy fundacja działa, kiedy miałeś już styczność z wieloma profesjonalistami, psychologami, psychiatrami, rozmawiasz z ludźmi, czy coś się zmieniło w Twoim postrzeganiu depresji?
Ja przede wszystkim jestem hipochondrykiem i jestem z tych ludzi, którzy w ogóle nie biorą lekarstw. Jak tak rozmawiam ze znajomymi, którzy na przykład są lekomanami i biorą na przykład 10, 12, 15, 8 tabletek dziennie, to ja w ogóle nigdy w życiu nie wziąłem tabletki na ból głowy. Co jest w ogóle jakimś absurdnym i ewenementem. <laughs> Się śmieję z tego, że ja się tak boję tabletek, że ja w ogóle nie biorę takich rzeczy. Przez te kilka ostatnich lat, po różnych spotkaniach z różnymi osobami, czy to są właśnie psycholodzy, czy doktorzy, zapoznali mnie z taką jakby z taką informacją, że jakby te lekarstwa, które są teraz na depresję, one są wcale nieszkodliwe. One tak naprawdę pomagają, mamy się ich nie bać, tak naprawdę po tym, co człowiek przeżywa w czasie depresji, jak trafi do psychologa, do psychiatry, dostanie tabletki, to nie znaczy, że on się od nich uzależni, to nie znaczy, że on będzie po prostu nieprzytomny. Po prostu trzeba trafić do specjalisty i porozmawiać z nim tak naprawdę o stanie psychicznym i on znajdzie na pewno tak, że tak powiem, takie rozwiązanie, że to na pewno nam nie zaszkodzi. Nauczyłem się tego, że tabletki w dzisiejszych czasach to nie jest coś złego. Więc jakby to jest dla mnie też jakby sukcesem, że zaczynam się interesować lekami, jak one działają. Więc mnie lekarstwa nigdy w życiu nie interesowały. Ja jak mam iść na badania krwi, to po prostu przeżywam horror, a co dopiero brać lekarstwa, więc jak mierzę sobie ciśnienie, to zastanawiam się, czy to już jest ten etap, bo jak czytam, że w moim wieku już jest powiedzmy 60% ludzi, którzy mają nadciśnienie i już powinni brać tabletki, no to ja ten obraz, czy już będę musiał te tabletki brać codziennie, czy nie, już mam w głowie, więc jakby depresja jest chorobą wyleczalną, ale trzeba po prostu trafić do specjalisty, więc jakby to jest najważniejsze, czego pomału jakby się uczę podczas jakby obcowania z tymi ludźmi, którzy się na tym znają.
No właśnie, jest dużo stereotypów o psychologach i psychiatrach. Ty wielu poznałeś w ostatnim czasie. Zmieniłeś o nich zdanie?
Tak,
Utwierdziłeś się, że te stereotypy są prawdziwe? Jak to jest?
no to jest właśnie z psychologiem, to jest tak jak Z dentystą z podstawówki. Kiedy w latach 90. miałem iść do dentysty, bo mnie pani wołała, Waluś, do dentysty, no to był horror po prostu, nie? To wiesz, jeszcze to były czasy, że pani zgasiła peta po prostu i zaczęła tam po prostu w jamie ustnej naprawiać ci zęba, który był, że tak powiem, niezdrowy. Psycholodzy mi też się kojarzyli z takimi osobami, które przychodzi, że to taki po prostu nudna pani albo nudny pan, który chce ci pomóc, a ty mu tak naprawdę nie ufasz. Czasy się zmieniły i ludzie, którzy teraz są psychologami, psychiatrami, to są ludzie o ogromnym doświadczeniu, ogromnej wiedzy i ta wiedza naprawdę jest inna niż 20-30 lat temu. Zresztą to, co wcześniej powiedziałem, myśmy tylko z telewizji słyszeli, że w Ameryce ludzie chodzą do psychologa i psychiatry i dla nas to było bardzo dziwne. My mamy się oswoić z tym, że są tacy ludzie, którzy nam chcą pomóc i to zazwyczaj są bardzo mądrzy, ciekawi ludzie, do których przychodzisz i wcale się tej wizyty po prostu nie ma prawa, albo, że tak powiem, nie ma się co bać po prostu pójść do psychiatry, do psychologa, bo to są ludzie naprawdę, którzy nam chcą pomóc i przede wszystkim najważniejsza jest w tej całej sytuacji szczerość pacjenta, czyli nie ściemniać, co tak naprawdę się z nami dzieje, bo to, jakie ja miałem rozmowy też z ludźmi, którzy trafiali do psychiatrów, do psychologów, czyli lęki, strach, wyjście z domu, to jest po prostu jakby bardzo ciężka, że tak powiem, czynność, bo ktoś się po prostu zamknął w nim i nie chce wychodzić. Pandemia jeszcze to pogłębiła. Jakby każdy element, który nam się dzieje w tej głowie i ten strach po prostu i to, co przeżywamy, przede wszystkim powinno jakby trafić do lekarza, psychologa, z którym się spotkamy. Nie ma co ściemniać po prostu, nie? Bo im będziemy bardziej szczerzy w takich rozmowach, tym bardziej, że to jakby poza gabinet, poza cztery oczy nie wyjdzie, więc jakby ta szczerość jest jakby bardzo tutaj cenna. Więc coraz więcej mam takich spotkań i po takich spotkaniach się w ogóle kapitalnie czuję, bo spotykając się z takimi ludźmi i oni mi opowiadają o różnych sytuacjach, jak wygląda teraz, jak wyglądają metody i jak w ogóle wygląda, że tak powiem, takie spotkanie z psychologiem, to jeżeli ja opowiadam tylko komuś, kto potrzebuje takiej pomocy i ode mnie to słyszy, nie od, że tak powiem, pana w garniturze, który może się wydawać sztywny albo coś w tym stylu, te zaufanie jakby wzrasta, nie? Więc jakby To dopiero początek, co będzie za rok, co będzie za 2 lata, jakby nie mam pojęcia, ale jestem wkręcony bardzo w ten temat i muzyka jest dla mnie bardzo ważna i ona mnie, że tak powiem, ona mi dała wolność, taką naprawdę wolność, bo ja zawsze robiłem to, co chciałem w życiu. W niektórych momentach było bardzo, bardzo trudno, bo to każdy ma w życiu, że tak powiem, albo mniej łatwiej, albo bardziej, ale są momenty, że nie zawsze się jest jakby na szczycie. To ta przygoda z tą fundacją i z tymi ludźmi, które się teraz nawiązują, jakby pokazuje mi to, że jeszcze można fajne rzeczy zrobić w życiu.
To jeszcze na koniec powiedz, skąd nazwa?
<clears throat> Ja w ogóle nosiłem w latach 90. znaczki moich ulubionych zespołów. To są takie znaczki, które nosiło się na katanach, na skórach, na plecakach. I do dzisiaj się je też nosi, ale nie w takich ilościach jak kiedyś. Masz mnie, to ja pomyślałem sobie, jakby nawiązując właśnie do tych lat 90. i tego znaczka, że fajnie by było mieć taki znaczek, który mogę dać osobie, która może potrzebować tej pomocy. Czyli to może być sąsiad, przyjaciel, żona, mąż, chłopak, dziewczyna, nieistotne. Nawet ktoś, kto z obserwacji naszej widzimy, że jest samotny, że nie ma nikogo bliskiego koło siebie, a może potrzebować pomocy. I powiem Ci szczerze, jakby był taki moment, kiedy zrobiłem te znaczki, mój kumpel, który ma drukarnię, poprosiłem go, żeby zrobił mi takie znaczki, bo chciałem zobaczyć reakcję ludzi, którym jakby podaruję ten znaczek. To powiem Wam, że to jest to jest niesamowite uczucie, bo dałem takiemu sąsiadowi z naprzeciwka mnie, który mieszka, ma 80 lat i on od momentu, kiedy mu dałem ten znaczek rok temu, co 2 tygodnie do mnie dzwonił i zawsze mam ten znaczek przy sobie. Jesteś dla mnie przyjacielem, nikt dla mnie czegoś takiego nie zrobił. Widzę, że on ma magię, że to jest jakby kwestia tego, że żyjemy w takich czasach, że nawet wszyscy siedzą na telefonach, nikt nie wie, co się tak naprawdę dzieje z osobą, którą tak naprawdę
Teoretycznie znam.
teoretycznie znamy, jest nam bliska albo coś, ale taki znaczek, który możemy podarować i nawet on może być w szufladzie, on może być gdzieś tam wrzucony do jakiejś półki, którą nie odwiedzamy, znaczy nie otwieramy zbyt często, a potem ją znajdziemy, daje nam sygnał, że ten znaczek ma mieć siłę. No, ktoś mi dał ten znaczek po to, że jak będę naprawdę się czuł źle, obojętnie w jakiej sytuacji, czy to jest zdrowotnej, czy psychicznej, czy będę potrzebował pomocy, żeby ktoś mi kupił mleko, bo jestem przeziębiony, To mam zadzwonić. No i kilka takich znaczków rozdałem, nawet więcej. I to naprawdę działa. I pomyślałem, że to ma być siła tej fundacji i tego wszystkiego, co będziemy wokół tego robić, że te znaczki mają trafiać po prostu do tych ludzi, a ludzie mają dalej te znaczki dawać tym osobom, które powinny wiedzieć, że mogą na nich liczyć.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.